Czy i kiedy od ugody zapłacisz podatek? Czy banki znalazły nowy sposób na to, jak zarobić na nieważnych umowach kredytowych? I czy bank może mnie przymusić do złożenia oświadczenia o potrąceniu? Zapraszam. W dzisiejszym odcinku dalsza część odpowiedzi na Wasze pytania z komentarzy i już zaczynamy od tematu ugód i podatków. Pytanie, jakie zadał Magiciax siedemdziesiąt dwa to: dzień dobry, napisz proszę lub nagraj film, jak wygląda w tym roku podatek od ugody, od czego jest liczona kwota, czy od kredytu na dom, a co jeśli w kredycie dwadzieścia procent było na wykończenie domu? Kasa oczywiście wydana na urządzenia wnętrza, ale część nie mam jak udowodnić poza przelewem, ewentualnie opisz inne scenariusze. Ogólnie jeśli chodzi o temat związany z ugodami i podatkami, to nie ma tutaj prostych i jednoznacznych odpowiedzi. To, co musimy sobie ustalić, to to, że kwestia tego, czy taki podatek i od jakich kwot będzie naliczony, podlega indywidualnej ocenie każdego urzędu skarbowego. Nie ma w tym temacie wykształtowanej linii interpretacyjnej i najpewniej będzie trzeba poczekać na to, jeżeli tematem zajmie się Ministerstwo Sprawiedliwości lub ustawodawca i wyda jasne dyspozycje, jak to należy liczyć. Ale jakie mogą kryć się tu ryzyka i kiedy na nie jesteśmy narażeni najbardziej? Najbardziej jesteśmy narażeni na takie ryzyka, że od ewentualnych korzyści po ugodzie zapłacimy podatek, kiedy? Kiedy kombinujemy po swojemu. Czyli część osób zdecydowała się, że po propozycji banku sami zawrą z bankiem ugodę. I to jest najgorsze, co można zrobić. Wydawałoby się, że po co mi brać prawnika? Przecież prawnik będzie chciał pieniądze za swoją pracę. Przecież widzę czarno na białym. Bank mi umarza cały kredyt i do tego dorzuca mi jeszcze dwadzieścia tysięcy gotówki, którą mi postanowił zwrócić. No i teraz pytanie, czy istnieje takie ryzyko, że od umorzonego kapitału i od zwróconych pieniędzy, tych dwudziestu tysięcy, zapłacę podatek? Oczywiście, że istnieje. Istnieje ogromna różnica pomiędzy tym, z jakiego tytułu, czyli dlaczego ja jako podatnik odniosłem korzyści majątkowe w postaci umorzenia kapitału. Czy doszło do tego na skutek przeliczenia kredytu frankowego na złotówkowy i rezygnacji banku na moją rzecz z długu, jaki w świetle tych papierów mam, wtedy powstaje po mojej stronie korzyść podatkowa, od której być może będę musiał zapłacić podatek. A z jakiego tytułu zostały zwrócone te dwadzieścia tysięcy złotych? Teoretycznie efekt jest taki, jeżeli mam dwadzieścia tysięcy, dajmy na to, nadpłaty ponad kwotę kapitału, to przy unieważnieniu skutek finansowo byłby identyczny.
Mam unieważnioną umowę, spłacam sam kapitał, czyli tak jakbym miał umorzony dług, niby to samo, ale jednak nie to samo. Bank musiałby mi zwrócić dwadzieścia tysięcy nadpłaconych pieniędzy, no to dostaję dwadzieścia tysięcy, to Grzegorz, dlaczego nagle mam płacić z tego podatek? No bo co jeśli bank po prostu na skutek negocjacji, jestem taki cwany i sprytny i taki, wiesz, oszczędny Janusz, który tutaj nie będzie płacił prawnikom, tylko pokombinuje sam. Dostanę te dwadzieścia tysięcy złotych jako kwotę, którą bank dorzuca mi, żebym zawarł ugodę. I nie jest to nigdzie nazwane, że jest to zwrot na skutek stwierdzenia nieważności umowy, bo to dlaczego między nami pieniądze płyną, musi być wyjaśnione i musi być jasno wskazane i to stanowi dopiero podstawę do tego, żeby Urząd Skarbowy ocenił, czy należy mu się podatek od Ciebie, czy też nie. Zupełnie do innej sytuacji dochodzi, kiedy są odpowiednie zapisy w ugodzie, które jasno wskazują, że do porozumienia dochodzi na skutek tego, że strony uznały, że ta umowa jest nieważna i dochodzi do rozliczenia stron, czyli długu nie ma, bo nie ma umowy. Zwrot to jest zwrot tego, co żeśmy do banków płacili i wtedy podatek zapłacimy jedynie od odsetek ustawowych, jeżeli takim porozumieniem zostały objęte. Natomiast wiele osób, które zawarły ugodę, dzisiaj ma płacz, dzisiaj ma ból, dzisiaj ma łzy. Dlaczego? Bo nagle się okazało, że chcieli być cwańsi, chcieli być sprytniejsi i wydawało im się, że mają ten drobny sukces w postaci wygranej bez udziału pełnomocników profesjonalnych. Niestety po drugiej stronie są też sprytni i cwani ludzie. Tam są banki ze sztabem prawników i kancelarii, które ich obsługują i może nie do końca to jest tak, że oni na siłę chcą tak to ująć, żebyś ty musiał zapłacić podatek, ale robią tak, żeby dla nich było to dobrze, bo jeżeli ty w ugodzie nie masz napisane, że dochodzi do stwierdzenia nieważności umowy, że to na skutek nieprawidłowości w umowie dochodzi do tych rozliczeń, tylko po prostu dochodzi do zamiany takiego kredytu na złotowy, a bank idzie ci na rękę, bo umarza ci dług, masz korzyść podatkową i masz zwrot pieniędzy, czy też nie zwrot, a masz dodatkowe dwadzieścia tysięcy, masz korzyść podatkową, masz przychód, który Urząd Skarbowy i tu w różnych regionach Polski może być to różnie interpretowane. mBank na przykład, chcąc namówić nas do ugód, pokazuje taką interpretację z jednego z urzędów skarbowych, ale musimy wiedzieć, że to, że taką interpretację wydał konkretny urząd skarbowy, to nie jest wiążące dla innych urzędów skarbowych. Nie jest to wiążące. Pewnie teraz pojawia się w Twojej głowie pytanie, no dobra Grzegorz, powiedziałeś o ryzykach i dlatego właśnie obserwuję i subskrybuję Twój kanał, bo czarno na białym mówisz nam, jak się sprawy mają, ale to powiedz teraz to zrobić. No to ja powiem, co teraz zrobić. Zrobić dokładnie to samo, co mówię za każdym razem. Po to masz prawnika. Po to masz swojego pełnomocnika profesjonalnego, któremu finalnie zapłacisz przecież za jego usługę, bo czy to się skończy w formie korzystnej ugody i porozumienia, A być może w przyszłości jest szansa na takie rozwiązania, czy w formie wyroku, to i tak ten prawnik swoją pracę wykonał, to daj mu zarobić na swoje honorarium. Niech on tą ugodę sprawdzi, negocjuje jej warunki i wynegocjuje też takie, żeby na koniec dnia nie skutkowało to dla Ciebie zapłaceniem podatku. I to są te tak zwane pozorne oszczędności. Pozorne oszczędności, które my próbujemy zrobić, żeby tu gdzieś przyoszczędzić, a finalnie może się okazać, że jak nie z tej strony, to z tamtej nam dołożą. Finalnie może się okazać, że Urząd Skarbowy nawet może w pierwszym roku Ci się o to nie upomnieć. Może się upomnieć w drugim roku albo w trzecim. No i teraz co w sytuacji, jeśli Urząd Skarbowy stwierdzi, że należał mu się podatek trzy lata temu. Przez te trzy lata może naliczyć odsetki od podatku, który powinieneś był czy była zapłacić trzy lata temu. Co więcej, nie wiem, czy wiesz, że od jesieni zeszłego roku przy okazji, nie wiem, czy to było spowodowane zmianą władzy, czy to wydarzyło się chyba jeszcze wcześniej, ale to jest informacja z jednego z urzędów skarbowych, że jeżeli zalegasz z płatnością podatku i taka płatność podatku trafi do egzekucji, czyli nie na etapie upomnienia, a egzekucji, to Urząd Skarbowy nalicza taką formę kary za to postępowanie egzekucyjne w wysokości dziesięć procent tego, co miałeś zapłacić, oprócz odsetek ustawowych. I nie wiem, czy masz świadomość. Wyobraź sobie teraz, że dostałeś taki zwrot sto tysięcy, czujesz się tutaj wygranym, no bo przecież dostałeś zwrot, sam sobie wynegocjowałeś z bankiem. Do tego ci umorzyli dwieście tysięcy zadłużenia, czyli masz korzyść podatkową w wysokości trzystu tysięcy złotych, jeżeli by tak urząd uznał. To nie jest pewne, od razu mówię, rozważamy potencjalne ryzyka, a właśnie dlatego obserwujesz i subskrybujesz mój kanał i kliknąłeś dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o odcinkach, bo właśnie o takich ryzykach, które nas czekają, mówimy i to podkreślacie w komentarzach, że chcecie, żeby tego było więcej. I teraz wyobraź sobie, masz trzysta tysięcy takiej korzyści podatkowej, Urząd Skarbowy stwierdzi, że należy im się z tego dziewiętnaście procent podatku. dziewiętnaście procent podatku z tego, no to będzie ni mniej, ni więcej, tylko pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Z tych pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych, jak to pójdzie do egzekucji, od razu dorzucą Ci pięć tysięcy siedemset kary za to, że jest to w egzekucji. Do tego policzą Ci jedenaście ponad procent odsetek w skali roku za trzy lata, to wyjdzie dodatkowe kilkanaście tysięcy złotych. I nagle się okaże, że z tych trzystu tysięcy, które rzekomo ugrałeś, które rzekomo wynegocjowałeś z bankiem, bo robiłeś to sami, nie zadbałeś, bo nawet nie masz pojęcia, narzędzi, kompetencji i na YouTubie Wam nie wyjaśnię tego, jak to musi wyglądać, bo z każdym bankiem takie porozumienia mogą wyglądać inaczej. Wszystko zależy od indywidualnej sytuacji. Prawnik, który prowadzi sprawę, musi tego dopilnować, czy powinien tego dopilnować. I teraz się okaże, że takie pięćdziesiąt siedem tysięcy podatku plus te koszty, plus odsetki wyjdzie, że masz do oddania około osiemdziesięciu tysięcy. I wynegocjowałeś, że bank zwróci Ci stówę, z czego osiemdziesiąt procent możesz oddać. Mówimy o bardzo czarnym scenariuszu i większość z Was może powiedzieć: Grzegorz, no ale przecież niemożliwe, żeby to się zadziało w każdym przypadku, może ustawodawca coś wymyśli. Pewnie, może się zdarzyć milion różnych rzeczy pozytywnych, ale co jeśli nie?
Co jeśli u wszystkich innych, i dajmy na to, jesteś z Pcimia Dolnego i w Pcimiu Dolnym, jeżeli byłby urząd skarbowy, to we wszystkich zwalniają, ale akurat twój nie zwolni. Co wtedy? Co wtedy? Przyjdziesz do mnie na kanał, powiesz: panie Celeban, takie żeś pan odcinki nagrywał, czemu nie mówiłeś o tym, że w Pcimiu Dolnym mogą wydać inną interpretację niż w Warszawie? Czemuś pan nie był z nami transparentny? No to właśnie jestem. Właśnie po to, żebyś, jeżeli taka sytuacja cię spotka, bo zbagatelizujesz to, o czym mówię, bo zrobisz po swojemu, bo nie będziesz w kontakcie ze swoim prawnikiem przy ewentualnych propozycjach ugody ze strony banku, a banki agresywnie cisną na ugody. Czemu? Bo wiedzą, że to jest wojna w przegranej dla nich sprawie i starają się ograniczyć koszty. Oczywiście ugoda jest jedną z form zakończenia postępowania pod warunkiem, że jest korzystna i bezpieczna dla Ciebie. A kto to ma ocenić? Ja? W każdej sytuacji? Absolutnie nie. Po to masz prawnika, który prowadzi Twoją sprawę, żeby on Ci to zarekomendował. Jest jakiś prawnik, który się na, na tym zna i się tym zajmuje? Niech on to ocenia. Niech bierze zawodową odpowiedzialność za to, czy Ci to rekomenduje, czy nie. Ale właśnie po to o tym mówię, żebyś za rok, dwa, trzy nie napisał mi w komentarzu, czemu żeś pan Celeban o tym nie mówił. Mówię. I teraz pytanie, czy ten temat jest dla Was przejrzysty teraz i klarowny? Czy to odpowiedziało na Wasze pytanie? Tu odpowiem jeszcze na pytanie, które jest w dalszej części, a co jeśli w kredycie dwadzieścia procent było na wykończenie domu? To akurat nie ma żadnego znaczenia z punktu widzenia podatkowego. Znaczenie ma to, jak to porozumienie jest skonstruowane, jakie są w nim zapisy. I tu nawet nie będę się silił na omawianie przykładów, dlatego że w jednym banku potrafi mieć to wiele różnych postaci. Natomiast z całą pewnością, jeżeli sam jako klient negocjujesz, nie wynegocjujesz lepszych warunków niż wynegocjuje Ci Twój pełnomocnik, bo on przede wszystkim ma też rozeznanie, jakie propozycje dostają inni. I jeżeli widzi, gdzie te propozycje odbiegają, to w prosty sposób jest w stanie Ci pokazać, inni klienci dostali lepsze. Ponegocjujmy, bo ja mam wiedzę właśnie od środka, właśnie zza kurtyny, właśnie od kuchni, że może to wyglądać lepiej dla Ciebie. Więc jeszcze raz przypominam, co zrobić, jak bank kontaktuje się w sprawie ugody? Dzwonić do swojego prawnika. Jak jesteś klientem grupy kapitałowej Votum, panel klienta, zaloguj się, napisz, jest propozycja ugody, wyślij ją. Niech prawnik przejmie dalej te rozmowy. Wtedy Twoje bezpieczeństwo jest w odpowiednich rękach. To jest tak jak na tych wszystkich filmikach z różnymi sztuczkami. Nie rób tego samemu w domu, bo są ryzyka, na które nie chcesz się narażać. Kolejne pytanie zadała Monikawo cztery osiem dziewięć cztery. Panie Grzegorzu, mam pytanie odnośnie oświadczenia o potrąceniu. Jeśli go nie składamy, bank powinien zwrócić całość wpłaconych rat w walucie, w jakiej były płacone. P L N oraz C H F. Kurs franka był wtedy dużo niższy w dwa tysiące ósmym roku niż obecnie, więc realnie klient zyskuje również różnice kursowe na przestrzeni lat.
Prawda. Rozumiem, że traci taką możliwość, jeśli złoży oświadczenie o potrąceniu. Bardzo proszę o wyjaśnienie tej kwestii i jeszcze jedno pytanie, czy bank może zmusić klienta do złożenia takiego oświadczenia? Odpowiem od końca, nie, nie może zmusić. To jest oświadczenie strony dobrowolne. I teraz, czy tracę taką możliwość? Nie. Tyle, że ważną sprawą, o której musimy powiedzieć, to to, jeżeli oglądasz to jako pierwszy odcinek, to obejrzyj trzy poprzednie, bo to jest czwarty odcinek, gdzie maglujemy temat oświadczenia o potrąceniu i wzajemnych rozliczeń z bankiem. Widać, że bardzo Was ten temat interesuje. Zadawajcie pytania, z przyjemnością przygotowuję kolejne doprecyzowujące odpowiedzi. Teraz, jeżeli bank nas wzywa o zapłatę kapitału, w czasie, kiedy my go wcześniej pozwaliśmy o unieważnienie czy o stwierdzenie nieważności umowy, bo ona według nas jest nieważna od samego początku, to rozliczenie przy unieważnieniu jest takie, że bank zwraca to, co my płaciliśmy, my musimy oddać kapitał. Bank wzywa nas o zwrot kapitału, żeby mu się nie przedawniło jego wezwanie o kapitał. I teraz jak my go wezwaliśmy o zwrot wszystkiego, to nam biegną odsetki jedenaście przecinek dwadzieścia pięć procent w skali roku obecnie. On nas wezwie o kapitał, to też mu mogą biec. To nie jest przesądzone, ale jest takie ryzyko, o tym często mówię, jedenaście dwadzieścia pięć. Czyli ten kapitał do kapitału, on się tutaj zaczyna nam zerować. Ale żeby nie było takiej sytuacji, że bank trwa w tym pozwie, że w tym momencie naliczają mu się odsetki, to mówiłem o takim narzędziu, jakim jest jeszcze sprawa rzymskiego, przez wielu zapomniana taka instytucja właśnie potrącenia, które to potrącenie powoduje, że my uznajemy, że mamy zwrócić bankowi te trzysta tysięcy, mówimy, ty sobie potrąć te trzysta tysięcy, jeżeli tyle było kredytu, z tego, co masz nam oddać. No ale pytanie jest jakże zasadne od pani Moniki, czyli właśnie no co z tym, jeśli wpłacaliśmy we frankach. Więc kiedy robimy to w grupie kapitałowej wotum, to zazwyczaj wygląda to w taki sposób, że najpierw w tym potrąceniu dotykamy tematów pieniędzy, które są zasądzone lub są w pozwie, dotykamy również rat wpłaconych w trakcie procesu, dotykamy również odsetek za zwłokę, za czas postępowania i jeśli to nie wystarczy, to kapitał, który jest, to najpierw potrącamy z P L N-ów, a dopiero później na samym końcu te franki. I teraz to w takim potrąceniu, to wierzyciel, czyli bank, ma możliwość zdecydowania o tym, jak te franki nam przeliczy. Natomiast z naszej praktyki wynika, że kiedy wzywamy o przeliczenie po średnim kursie N B P z dnia wymagalności, czyli z dnia tego porozumienia, to większość banków nie robi z tym problemu i uznaje takie rozliczenie. Ale różne kancelarie mogą mieć różne praktyki, proponuję sprawdzić w swojej kancelarii. Więc czy tracimy tę górkę od dwa tysiące ósmego roku, co kurs franka urósł? Nie, nie tracimy, tylko kwestia, którego dnia nastąpi to przeliczenie i po ile będzie kurs franka. Zanim odpowiem na trzecie pytanie, to jedna krótka informacja. Jeżeli brałeś jakikolwiek kredyt gotówkowy w złotówkach lub konsolidacyjny, albo nawet na zakup nieruchomości, ale nie zabezpieczony hipoteką, to być może w Twojej umowie również są nieprawidłowe zapisy, podobnie jak w frankowej, które mogą spowodować, że nie będziesz musiał spłacać całego kredytu w sensie odsetek i prowizji, a możesz dostać zwrot za poprzednie lata. Warto to sprawdzić i sprawdzamy takie rzeczy bezpłatnie. W opisie do tego filmu masz link do umówienia się na rozmowę z ekspertem z mojego zespołu, więc jeśli brałeś kredyt gotówkowy albo konsolidacyjny w złotówkach lub kredyt na zakup nieruchomości lub budowę domu, ale nie zabezpieczony hipoteką, wejdź w ten link, wypełnij formularz, a ekspert z mojego zespołu zadzwoni i bezpłatnie, niezobowiązująco sprawdzi, czy i co możemy dla Ciebie uzyskać. Kolejne pytanie również dotyczy kwestii oświadczenia o potrąceniu. Krzysztof pyta tak. Proszę jeszcze o wyjaśnienie, czy potrącenie powoduje przegraną banku w procesie z jego powództwa o zwrot kapitału. Moim zdaniem tak. Także my wygrywamy sprawę, dostajemy zwrot kosztów zastępstwa procesowego. Gdybyśmy nie potrącili, odsetkowo pewnie by wyszło na to samo, ale bank by wygrał tę sprawę i my byśmy musieli zapłacić mu nie tylko koszty zastępstwa, ale i koszty sądowe, a to pięć procent od wartości pozwu, nieprawdaż? Więc już mówię, jak to wygląda. Czy bank przegra? Ponieważ te sprawy są dosyć młode, to trudno tu mówić o tym, żebyśmy mieli jakiś zbiór tysiąca czy dwóch tysięcy wyroków, na podstawie których możemy stwierdzić, że tak to działa. Jak to powinno wyglądać z punktu widzenia prawa? Jest to taki potworek prawny, który powstał, bo przecież my się sądzimy z bankiem, że umowa jest nieważna. Bank mówi, że jest ważna, ale jednocześnie, żeby zabezpieczyć inny kawałek swojego interesu, czyli kwestię przedawnienia swojego roszczenia, już nas pozywa, że gdyby się okazała nieważna, to oni już chcą pieniędzy. I to jest trochę taka dziura w prawie, trzeba powiedzieć. Nie jest to zbytnio logiczne, ale tak jest to ze sobą połączone. I my nie możemy z tym dyskutować, bo nie my ustanawiamy prawo. Mówię o faktach, jak to wygląda. I teraz, jeżeli bank nas pozywa, a my składamy to oświadczenie o potrąceniu, czym uznajemy roszczenie banku, które samo w sobie jest przedwczesne, bo nie powinno być sformułowane, ale jest, to w tym momencie bank powinien taką sprawę przegrać. Bo jeżeli my uznajemy roszczenie, to roszczenia nie ma. I co tu jest bardzo ważne? W tej sytuacji pytanie, co z tymi kosztami zastępstwa procesowego, co z kosztami W P S u pięć procent, jak słusznie zauważył Krzysztof, to w tej sytuacji zależy to od decyzji sądu. Sąd może zasądzić te koszty od banku, ale może też te koszty znieść. To już zależy od decyzji sądu. Czyli koszty te płaci bank lub zostaną one zniesione, jeśli taka będzie decyzja sądu. Mam nadzieję, że omówiłem te tematy dosyć dokładnie i jeżeli teraz masz pytania do tego materiału, koniecznie napisz je w swoim komentarzu. Wybiorę te, które mają najwięcej polubień lub powtarzają się tematy najczęściej I nagram na ten temat odpowiedzi w kolejnych odcinkach. Pamiętaj, żeby subskrybować mój kanał i również kliknąć dzwoneczek, bo wtedy będziesz dostawać powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli ten film dał Ci wiedzę, dał Ci jakieś informacje, które rozjaśniają ten temat walki z bankiem, oszczędził czas, pomógł w jakiś sposób, daj łapkę w górę pod tym filmem i napisz jakikolwiek komentarz, chociażby dla zasięgu, aby algorytmy YouTube'a poniosły ten film do innych osób, które powinny go znaleźć. Jest pytanie, które nurtuje też wielu i wiele z Was. Jak to jest z tym przedawnieniem roszczeń banków? Kiedy bankowi się roszczenie przedawnia? Kiedy nie będę musiał, musiała oddawać kapitału? Dokładnie ten temat omówiłem w tym odcinku, więc jeżeli Cię to interesuje, przejdź do niego i obejrzyj ten odcinek. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Grzegorz Celeban.